Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me.
Siemaneczko!
Dobry wszystkim.
Witamy was na kolejnych połowach. Już teraz powiedzmy, że już trzecich w tym roku, nie?
No, a ten, ten odcinek jest tydzień po tamtym.
No, dokładnie, więc jak na razie to się co weekend odcinek nagrywamy, no, więc y, korona nam nic nie przerywa.
Jak na razie jest dobrze.
Jak widzicie, z nami dzisiejsza nasza ekipa, co już poznaliście w niektórych tamtych odcinkach.
Siema. A ja.
Mamy Damiana i Kacpra, Kap Kacper z Kapitan Greg y, kanału, więc zapraszam was serdecznie od razu na początku już reklama.
Jeśli coś <clears throat> nagra. Dziękuję.
No, więc y, będziecie taki jakby backstage mieli z naszych połowów u niego na kanale, więc link podpięty w opisie.
No.
Tam, dokładnie tam, za tymi krzakami byliśmy ostatnim razem, dzisiaj się przerzuciliśmy na tą stoisko, bo większą ekipą, nie?
No. Tak, i kiedyś tutaj Adisuma złowił w nocy.
No, w nocy tu był łowiony sum.
Ile taki? Ile miał?
No, był malutki dzieciaczek, ale był w nocy, no pod wieczór późny.
No, jak tak.
Dokładnie, mam nadzieję, że wiatr wam nie będzie przerywał. I ten, co chciałem mówić, to z tej miejscówki dokładnie macie odcinek bodajże drugi lub trze- nie, trzeci odcinek na naszym kanale. To byłem z Damianem, a Leszek wtedy dojechał do nas.
No i co wędkę złamał.
I <laughs> wtedy złamał tą szczytówkę.
No, to właśnie wtedy, wtedy pamiętam, że tego nie dograliśmy.
No. To jest ten pechowy odcinek dla mnie.
No, więc dzisiaj spławik u Leszka, u mnie i grunt po bokach. Leszek, oddaję kamerę, bo masz się czym pochwalić dzisiaj.
E, tak. E,
Dwoma rzeczami w sumie.
dwoma rzeczami, no.
No, codziennie na, na każdym odcinku ma inny plecak.
A,
<laughs> Więc powo- po, na każdym odcinku ma inny plecak, więc powodzi mu się.
to ja powiedz teraz. No, pierw jest wędeczka nowa. Ogólnie to szukałem na spławik i na grunt. Znalazłem z kolesiem. pięć minut szukaliśmy, a znaleźliśmy. Jak, um, ups, przybliżę, było widać. Widać Aquas, Aquos, nie wiem. Właśnie dziewięć, nie, dziewięć stóp. Ale to jest dziewięć, e, dwa przecinek siedem metra. Właśnie napisał feeder. Maksymalny rzut e, trzydzieści gramów, wyrzut. No, ale e, a kołowrotek jest ten sam co kiedyś. Czyli w sumie nic się nie zmieniło od tamtej mojej poprzedniej wędki. Spławik a, cztery gramy, żeby trochę ciężej było rzucać. A tak to jest chujnie z tym plecakiem, bo mam nowy plecak. <laughs> Znowu. Adi też musi się pochwalić, ale nie, nie ma przy sobie maty.
Matyno jest w aucie.
No. E, znowu nowy plecak.
Jest rozsypany tak, że na pewno wszystko zobaczycie, nie?
Jedzonko, szama.
Dokładnie hapa hapa.
A i nie wiem, czy dodajesz, ale do wędki masz szczytówkę jeszcze, nie?
A właśnie, no ty, dobrze powiedziałeś. Właśnie, to jest dodatkowa szczytówka. Uncje, chyba do ozy to będą uncje. Je, powiem tam, że jeden ozy to chyba uncje właśnie, a tamta na drugim jest właśnie półtora. Jo, moment, ja, ty właśnie dobry pomysł. O, moment. O. Plecak sześćdziesięciopięciolitrowy, też taki do chodzenia. I dobry jest na ryby w sumie, też pakowany dosyć. Mniej więcej jeszcze nie wiem, bo nic nie sprawdzałem.
A tamty miał sto, nie?
Tamten miał sto litrów, ale za duży trochę.
No.
Ale i tak się przyda na dłuższe wyprawy, czy gdzieś jak za granicę do Szwecji bym chciał w końcu pojechać.
No.
No i to, co jest najważniejsze, kurczę.
Dokładnie. Ostatnio pamiętam, że... Nie, no pamiętam, bo to tydzień temu w sumie było.
No.
E, przyjechała kontrola i nam powiedzieli, że wszystko mamy oprócz maty. I na dzisiejszym połowach już jest mapa, mapa, mata.
Do odhaczania. Mapa.
I strasznie dość duże, jak taki ponton w sumie, nie?
No.
A wiesz czemu steropian? Żeby na wodzie karpia wyciągać.
A.
Dlatego steropian jest.
A.
No więc ładna mata.
On jest chyba zapakowany nawet w czymś jeszcze, we worku czy coś.
No, coś takiego. Ja też mam matę.
No. Tylko że wzięliśmy jedną, bo po co nam dwie?
Więc, no, bo ogólnie, w sumie teraz wam dodam, powiem. Ale to nie będzie w tym odcinku, z tego nagramy nowy odcinek dzisiejszego dnia jeszcze. Wieczorkiem dokładnie będziemy lecieć na nockę. Nocne wędkarstwo, dlatego już chyba wam nie mówiłem, ale mamy szesnastą pięćdziesiąt pięć. Nie wiem, czy widzicie. Mamy szesnastą pięćdziesiąt pięć, zbliża się siedemnasta, dlatego, dlatego tak dopiero późno przyjechaliśmy.
Idealnie, co do sekundy powiedział. szesnasta pięćdziesiąt pięć.
Ale wędki już we wodzie, więc dzisiaj wieczorem siedzimy do wieczora.
No.
Z tego będzie oddzielny odcinek i lecimy na nocne wędkarstwo.
Zobaczymy, jak będzie właśnie następnym.
No.
Fajnie by było.
I będziemy nad jeziorem, nad, na nocce, tylko gdzie indziej.
Bo na innym jeziorze, całkowicie nowym dla was, a na nas już raz byliśmy na nim? To jest ten, co myślę?
E, patrzyliśmy, ale stwierdziliśmy, że nie, pojechaliśmy dalej.
A.
Więc to będzie pierwsze połowy na tym jeziorze.
Bo... No, to tak, bo sprawdzaliśmy dużo jezior, byliśmy na tam dwóch, trzech różnych. Ja nie wiem dokładnie, które jezioro to jest nadal.
No.
Jak mówię, że nie byliśmy, to nie byliśmy.
Więc oczekujcie kolejny odcinek, bo może być zabawnie, bo plus osiemnaście, kilka procentów się e, otworzy, więc może być zabawnie.
No. No, plus osiemnaście wejdzie. <laughs>
No to co?
Procentów podatkowych.
Oglądajcie, <laughs> oglądajcie do końca.
Yo.
Yo.
Boję, że pęknie.
Czego pan się boi? <laughs> Trudne sprawy nagry- nagrywam.
Rzut. Tak.
Dlaczego ja? <laughs> O, tam, to
Nie inaczej.
Dlaczego ja?
są, to są typowi wędkarze.
Dlaczego ja? Dlaczego ja to będzie mówił, jak mu pęknie?
No zobacz to.
<laughs> No, więc mamy trzydzieści gram koszyczka samego pustego na trzydziestogramową wędkę.
To, to, to jest za dużo.
Do tego jeszcze dochodzi zanęta i dżownica na proteinach.
I to jest za dużo. I to jest za dużo. O wiele za dużo.
To się okaże właśnie przy rzucie, czy szczytówka da radę, czy nie.
Dobra, uwaga.
O. Bałem się.
Ale leciutko rzuciłeś, nie?
Bardzo leciutko. Strasznie leciutko.
No i co? Wytrzymało. Gitara.
Ja. Ale ja tylko tak, tak.
Szkoda było nagrywać. <laughs>
Dzięki. Ale zobacz, no takiej, takiej szczytówki e, bardzo czułej też jeszcze nie masz.
No, to nie, to prawda. Poczekaj, złamię.
Nie, ale kupię nas... Następnym razem kupię e, koszyczek i ten na feedera. Właśnie kupię piętnaście gramów czy coś, żeby było jak na, najlżejszej, bo strasznie się boję, że szczytówka pęknie. To, to się najbardziej o to martwię. Au!
<laughs> Halo.
Kurwa.
Nie śpimy.
Co?
Nie śpimy, na telefonie gramy.
Czekam aż... Czekam aż coś ciekawego będzie się działo.
On nudzi, mu się nudzi już.
Z rybami? No, z rybami może być trochę ciężej, ale...
Nie, spoko.
Ale fajny klimacik przynajmniej.
Ja tutaj...
No, cisza.
Ja tego na, na, na naturze. Ja, ja wdycham świeże, nowe powietrze.
Mówisz?
Tak. Mam ci pierdnąć przed twarz, to nie będzie tak świeże. <laughs> To już nie.
To jest priorytet.
Pierd... Ja pierdolę.
Lepiej zobacz, to jest priorytet.
Dobra.
Proszę family friendly content i nie bluźnić.
Serio, tak długo szukałem też?
Dziękuję, przepraszam.
No.
Łapki w górę, subskrypcja,
Nie będę.
<laughs> A ty, a ty żółw ninja, co tutaj odpierdziela?
komentarze. <laughs> Ja żem ninja.
To jest, to jest, to jest kamizelka kuloodporna.
Tak.
Tak, to jest patent, jeżeli komuś na rybach jest zimno.
No, to tak się robi.
E...
I się śmiali z innego człowieka, że ma dwie
Ale...
<laughs> No, trzej bracia dzielą się jedną kurteczką.
koszulki.
Ten ma, ten mają pięć
Bo było ciepło.
Dzięki mnie.
minut, potem ten, potem ten.
Ale ja mam już.
A ja pociłem się, ale teraz się cieszę, bo mam bluzę, bluzę, dresy, jeszcze jedne dresy, dwie pary skarpetek.
A z ciebie się śmiali, nie? No.
No, a śmiali się, widzicie?
Wszyscy. A było słoneczko.
Tacy koledzy. Ogólnie to w międzyczasie zmieniłem e, wędkę na spinning, trochę popróbowałem, nie lecz...
O kurwa. Ja pierdolę.
<laughs> O, <laughs> prawie się nagrało.
Jebał.
E, tak, wracając do tematu, no.
Siadaj.
To <laughs> jeszcze nie, jeszcze nie pijemy, a dopiero.
Tak. Czekaj, dam ci bluzę, bo ci...
Nie, jest okej, ale zajebiście jest z tym.
Ogólnie to ten, no właśnie, próbowałem na spinning, ale się nic nie udało, nie?
Włączę plotki.
Pochodziłem trochę po wodzie tutaj i, i nic ciekawego. O, tam ktoś ten rozkłada się na grunt.
Ajo.
No. Tak ogólnie to będziemy niedługo się zwijać i lecimy na drugą miejscówkę na, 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 na nockę.
Na, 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 na.
Ale z tego będzie drugi odcinek, więc w tym już niedługo się będziemy żegnać. Zobaczymy, co jeszcze do końca się wydarzy.
Wydarzy. Kto wpadnie pierwszy do wody?
No.
Dokładnie.
Czyli już Damian by był.
No, więc zostańcie jeszcze do końca i oglądajcie.
Czekaj, muszę wytrzeć nos.
<laughs> To, się, to już się nagrywa.
Będziemy się jak najebali.
Dobra, my jeszcze trzeźwi zmierzamy do drugiego odcinka, a w tym byśmy się z wami już żegnali. I to jest trzecie nagrywanie zakończenia.
Proszę iść w lewo. No dobra, bo wygląda trochę pedalsko.
Bo, bo dane techniczne, <laughs> bo, bo dane techniczne się nie zgadzały.
No.
No, teraz fajnie pod słońce, zawsze super.
GoPro nie chciało nagrać nas.
No, e, tam macie panów.
Bananów?
Wbijajcie do tamtego pana z czapeczką na jego kanał.
Różne wyprawy i, i, i e, różne wyprawy do pracy.
Wyprawy.
<laughs> No, my ogólnie e, na razie jak zawsze nie z powodzeniem.
To jest standardowo.
Nic nie złowiliśmy, zdechłej ryby nawet nie znaleźliśmy.
Nic.
Ale zmierzamy na nockę. Ale to już w kolejnym odcinku zobaczycie.
Ale musisz pokazać, musisz pokazać, jak to ładnie wygląda.
Na pewno będzie zabawnie. No, zobaczcie, jaki powoli się zachodzik zbliża.
Pozdrówcie kogoś. No właśnie.
No, a i pozdrowienia dla kogo? D J Max.
D J? Sorry, zapomniałem.
Tym razem, tym razem e, jedziemy w nadziei, że będą ryby.
<laughs> Sorry, D J. No.
<laughs> A nie.
Jeśli jak ktoś z nas pierwszą rybę złowi, to jest specjalnie dla ciebie ta ryba. Mam nadzieję, jak największa.
Dokładnie, no. Więc wbijajcie też na kanał D J Maxa, fajne seciki tam są nagrywane. No i co? I my się z wami żegnamy. Zostawcie komentarz, lajka i subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. To co?
No, to my się będziemy żegnać.
Dokładnie, czekajcie na następny odcinek z nocki. Będzie ciekawie.
No. Pa, pa!
Yo!
Something at the edge of space.